Mówisz, że najpierw skończyłeś studia, obroniłeś się, to jaki to jest kierunek? To jest coś związanego? Nie, no nawet nie wiem.
Nie, nie, absolutnie, absolutnie nic związanego. To jest mechatronika w języku angielskim na AGH.
O matko!
Tak, jestem inżynierem.
Zaskoczyłeś mnie, ale ja też.
Ty też jesteś, też mnie zaskoczyłaś.
Tak, a też mi mówią, że bardziej human, nie?
Okej, też mnie zaskoczyłaś w każdym razie. Bo przeprowadzasz nagle wywiady, a ja nagrywam filmiki. Co to ma wspólnego z inżynierem? Niewiele. Natomiast no tak wyszło, tak wyszło. Po prostu byłem dobry z matmy, napisałem maturę z matmy, która poszła mi całkiem dobrze, rozszerzona i powiedziałem sobie, dobra, składam papiery na ten kierunek, jeżeli się dostanę, no to spróbuję swoich sił, jeżeli nie, no to spróbuję w czymś innym. Dostałem się, spróbowałem, przeszedłem pierwszy, drugi, trzeci semestr, mówię sobie, no dobra, no to jak już tyle się męczyłem, no bo jednak troszeczkę poświęcenia wymagały te studia, będę kontynuował, no i ja tak dobrnąłem do końca, bez żadnych poprawek, zdając rok po roku, jakby powiedzieć to w regularnym czasie, tak.
Ale widzisz się kiedykolwiek w tym zawodzie, czy jakby już zerwałeś z tym?
Raczej nie, nawet podczas studiów raczej byłem jakimś liderem grupy, który potem prezentował dany projekt, niżeli tym, który siedział i dłubał, nie wiem, czy w silniku, czy w programie.